Oj, niedobrze.
Oj, niedobrze,
Niedobrze,
Oj,
waszmościowie, niedobrze,
niedobrze, niedobrze.
niedobrze, wać panowie, nie.
niedobrze, niedobrze!
A, a w zasadzie to dlaczego niedobrze mości Zagłobo?
Niedobrze, pułkowniku wody. A w zasadzie to nie wiem. Ale niech ten młot wachmistrz srogi Luśnia powie, bo najgłośniej się dar, to nie gada.
Niedobrze, waszmościowie, już zupełnie zapomniałem, iż pilne pismo ode pana hetmana otrzymałem.
O, to czytaj, młocisko jedno, ale całą prawdę, bo inaczej chłopcze w pysk weźmiesz, rozumiesz?
No, teraz rozumiem, bo do mnie trzeba delikatnie, jak w Sejmie.
No.
W związku z naszym rychłym do Unii Europejskiej wstąpieniem rozkazywam waszmościom w trybie pilnym normy europejskie na każdym kroku spełniać.
O, gorze nam.
Boże.
Pamiętacie, jak dwa lata temu dwa razy w tygodniu bieliznę kazali nam według europejskich norm zmieniać?
Oj ta.
Pamiętamy, pamiętamy.
Pamiętamy, ta.
Jakżem z tobą, Michale, bieliznę wymienił, to mało kaleką, żem nie został.
Ha, ha, a, a znowuż ja, panie Zagłobo, jakem od ciebie dostał pludry, to dopiero na drugi dzień Basieńka mnie znalazła w lewej nogawce.
Bo cię tam kot zagonił.
Oj, waszmościowie, to ja najgorzej miałem, bo gdym się z panną Basieńką na odzież intymną pomieniał, to pan Muszalski cały uróżowiony za mną chodził i na dyskotekę namawiał.
O, skubany.
No, trudno.
Tak, trudno.
Rozkaz hetmański, święta rzecz, ale czytaj, młocie.
W równie pilnym trybie rozkazowuję żołd rycerstwu w euro wypłacać.
O.
No masz ci los, skąd my euro weźmiemy?
No masz.
A, to nie przejmuj się, Michale. U nas w Polsce tak zawsze.
Tak.
Naprzód wypłacim, a potem będziesz szukać pieniędzy, wiesz.
Oczywiście.
Genialna głowa,
Genialna, tak.
No.
genialna. Zawsze mówiłem, że pan Zagłoba powinien zostać ministrem finansów.
I zdrowia!
I zdrowia, bo zarówno na tym, jak i na tym się nie zna.
Takie.
Oczywiście, tak. Melduję posłusznie i że nade wszystko hetman rozkazowuje języków obcych się uczyć.
E, to tu, pry, tu będę pry, na pewno prym, prymusem, gdyż znam taki język jeden, o.
Co? A, prymusem.
Kisz machen tuches, bakimes kiduches, bakimes rawic, balej bedyszmis.
No, po mojemu to brzmi jak jidysz.
No bo to po twojemu właśnie jest, no.
A, a ty, młocie, znasz jakieś obce słowa?
Jidysz. Znam, ale tylko dwa. Schnaps und Bier.
O, to dobrze.
Eee, to ja znam więcej.
Sporo? Ta?
Ja znam Hände hoch, alle raus, Arschenkissen, Ficken machen.
A, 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 a co na przykład znaczy zum Beispiel?
O,
A tego akurat nie wiem, ale wiem, że osiem to acht, a osiemdziesiąt to Achtung.
o to nic, nic dziwnego, Michale, że z taką głową Pułkownikiem zostałeś, no i do Europy pasujesz jak ulał.
O, proszę, tak? Jak ulał.
Pułkownikiem jestem, bo znam różne obce piosenki, na przykład Fahren wozy kolorowe
Mit taborem, fahren wozy kolorowe mit taborem, hajli, hajli, hajlo, haj, a nie, nie, nie.
taborem, hajli, hajli, hajlo, hajli, hajli. A to jest ładnie.
Piękna to, piękna to pieśń, a refren mógłby być hymnem Zjednoczonej Europy, tak?
Piękna. O tak.
Ja poza tym pasuję do Zjednoczonej Europy, bo mój dziadek nazywał się Helmut von Wolodyjower.
O.
To i ja sobie przypominam, że mój dziadunio, świeć panie, wielce był dla Alte Wehrmachtu zasłużony i nazywał się Feldfebel Schrecklich Luźnia.
Ob, obczaj duszę, opsu braty, to do krwi się przyznajecie cudzoziemskiej, a tyle w was krwi, co w owczarku niemieckim obcej, a w tym mniejszym to nawet w alzackim ratlerku.
Co?
Us,
I...
Spokojnie, spokojnie.
uspokój się, mości Zagłobo, to jeno żarty.
A, to żarty, to się uspokajam, tak.
Żarty. Tak, i hetman na koniec pisze jeszcze, i że języków się nauczywszy, w zagranicznych serialach grać mamy.
No.
Ty.
A.
A, to ja już grałem w jednym filmie.
Ale to był film rysunkowy.
Ale grałem.
Tak.
No, ale ja przy, ja przy swojej posturze i kubaturze mógłbym grać od razu Złotopolski Klan Hansa Klossa i Plebanię.
O. No, odbył się już nawet, panowie, pierwszy casting, a i panna Basieńka rolę dostała.
O, a w jakimże to obrazie moje śliczności będą występować?
A tytuł ma być Z kamerą wśród zwierząt.
No. Widziałem ja cudzoziemskie ekipy, jak kręciły, tak, i naprzód krasule, potem łaciatą, potem Basieńkę
Tak.
O, a którejż to krowie na imię Basieńka?
nakręciły. Nie krowie, jeno wiecznie dziewiczej twojej małżonce, Michale, Basieńka jest.
O, gorze mi, gorze, gorze.
Tak, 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 tak.
To jakże to mogli tak pomylić moją, moją Basieńkę, moje śliczności?
No takoż, takoż, iż akurat przy krowach stała i nie bardzo było wiadomo, co jest co, no.
No, a, mniejsza o to. Może tylko na otarcie łez dadzą nam Mehrwertsteuer.
Nie, to na otarcie łez najlepszy jest fraucymer księżny Gryzeldy.
E? O, to, to.
O, a daleko stąd do onego fraucymeru?
No, będzie ze dwa stajania.
Dwa stajania.
O, dwa stajania.
O, skąd to brać?
Ta,
A?
Dwa stajania.
ta, ale nie napalajcie się, waszmościowie, zbytnio, gdyż słyszałem, że dziewice one dawno już na zachód do zbierania truskawek wysłane.
Dziewic. Co ty gadasz, młocie jeden, taż przy truskawkach wszystkie miejsce jest pozajmowane.
No, dlatego dziewice one we strojach odblaskowych przy drogach wystają.
No.
A, a co one robią przy tych drogach?
No, z tego, com słyszał, to podobno utwardzają pobocze.
Czem? E, e, to znaczy Co nam ro- robić teraz przyjdzie?
No, roboty nie zabraknie, bo w ramach współpracy z Europą będziemy mieli różne firmy, na przykład Azja Tuchajbajowicz Company wraz ze swoimi kompany.
Roboty jest, tak. O.
Usługi gwałci, pali, rabuje, sine ryby na piersiach pokazuje.
Najmę się do gwałcenia.
O, albo firma Grzebalnictwo Trupów na poczekaniu po bitwach, egzekucjach, weselach i zabawach tanecznych. Przy większych rzeziach dwadzieścia procent rabatu i coś w łapę katu.
Wiem, że grzebalnictwo u nas potęgą będzie gospodarcza.
A.
Mówił mi o tym pewien znajomy medyk z miasta Łodzi.
O, powstaną też różne zakłady kosmetyczne, farbowanie włosów, przedłużanie nosów, masaż zamiast wibratorkiem małym kałmuckim potworkiem, co złapał febrę na stepie, więc się bez przerwy tełepie.
E, to sobie wreszcie trwałą zrobię. <clears throat>
O,
No jest na czym, jest, tak, tak.
Nie, to...
a ja założę prywatną telewizję, wideo, stereo i dupneo.
E, to mości panowie, potęgą będzie.
Potęgą będzie. Tak.
Widać, że to, co wyprorokowali, już będzie niedługo drugą Laponią.
E, Japonią. Ta, a, a Japonią, trzecią Japonią, a i
A, Japonią, Japonią. Tak. Czwartą!
Mo- mocarstwem będziemy, potęgą.
Koreą. O to chodzi.
No,
Szable w dłoń,
Szable w
szable w
panowie!
dłoń,
Szable w
dłoń, szable w
szable w
dłoń!
dłoń, szable w dłoń.
dłoń!